Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj zrobimy sobie zadanko z rzutem pionowym w dół. Jednocześnie, drogi widzu, chciałbym Cię prosić, abyś, jeśli film wyda Ci się pomocny, zostawił subskrypcję czy też lajka oraz zadał pytanie w komentarzu, jeżeli będziesz miał jakieś i coś będzie jeszcze wymagało wyjaśnień. A teraz przystępujemy sobie już do działania. Ciało rzucono pionowo w dół z wysokości pięćdziesięciu metrów z prędkością początkową dziesięć metrów na sekundę. Wykonaj polecenia, oblicz prędkość w momencie uderzenia o ziemię, oblicz wysokość po dwóch sekundach, po jakim czasie ciało uderzy w ziemię. I standardowo, tak jak w filmie ze spadkiem swobodnym, będziemy robić sobie to na funkcjach. Posłużymy się funkcją wysokości od czasu i funkcją prędkości od czasu. Przypominam taki ogólny wzorek, na podstawie którego będziemy układać zindywidualizowane do naszego zadania wzorki. X od t to się równa plus minus położenie początkowe, plus minus część związana z prędkością początkową, plus minus część związana z przyspieszeniem ciała. I to samo dla funkcji v od t, wzorek ogólny najpierw. V od t to się równa plus minus prędkość początkowa, plus minus przyspieszenie pomnożone przez czas. Teraz będziemy sobie układać wzorki dla naszej sytuacji. Jeżeli to, co się tutaj stało, było dla Ciebie zbyt szybko, to wróć sobie do filmu, gdzie uczę, jak układać takie funkcje. Link do niego znajduje się oczywiście w opisie tego filmu. Przystępujemy do układania sobie indywidualizowanych funkcji wysokości od czasu. A zatem wysokość od czasu jest tutaj równa. Czy mamy jakąś wysokość początkową? Oczywiście mamy. Mamy prędkość początkową, ciało jest ciśnięte w dół i przez to, że jest ta prędkość początkowa, wysokość od razu zacznie maleć, a zatem będziemy mieć minus V zero razy t. Co więcej, nasze ciało w dół przyspiesza, a więc wysokość przez to przyspieszanie będzie maleć jeszcze szybciej. A zatem wpisujemy sobie minus g t kwadrat przez dwa, podstawiamy liczby. K od t to się równa pięćdziesiąt minus dziesięć t minus, tutaj podstawimy dziesięć na dwa, pięć t kwadrat, napiszmy sobie jednostkę metrów. To samo robimy dla funkcji prędkości od czasu, a zatem piszemy sobie v od t. Czy mamy jakąś prędkość początkową? Tak, jest ona ujemna.
I teraz ta ujemna prędkość będzie się stawała coraz mniejsza, a więc coraz bardziej ujemna, przez to, że mamy właśnie przyspieszenie, a więc piszemy sobie minus G T. Układamy do końca, podstawiamy liczby. Minus dziesięć minus dziesięć t. I to mamy w metrach na sekundę. A zatem nas będzie najbardziej interesowało to i to równanie, czy też powinienem powiedzieć te dwie funkcje, które oznaczyłem tutaj na fioletowo. Patrzymy sobie, o co chodzi w podpunkcie A. Oblicz prędkość w momencie uderzenia o ziemię. Ok, ale my w tym momencie nie wiemy, ile będzie wynosił czas spadania, a więc zaczniemy sobie tutaj od obliczenia czasu spadania. Wiemy, że kiedy ciało spadnie, to wówczas jego wysokość będzie wynosiła zero. Zatem w funkcji wysokości od czasu podstawiam sobie zero tutaj w miejsce k od t, w miejsce wartości funkcji. I będziemy mieć coś takiego. zero to się równa pięćdziesiąt minus dziesięć t minus pięć t kwadrat. Dzielimy to sobie stronami na minus pięć i dostajemy minus dziesięć plus dwa t plus t kwadrat. Przepiszmy to sobie. Będziemy tutaj musieli rozwiązać równanie kwadratowe. Liczymy sobie deltę. Przypominam, tutaj to jest b kwadrat minus cztery a c, czyli dwa do drugiej potęgi minus cztery razy jeden razy minus dziesięć i dostajemy czterdzieści cztery, to jest nasza delta. Obliczamy sobie T jeden minus b minus pierwiastek z delty podzielony przez dwa a. To się równa minus dwa minus, tutaj wklepuję sobie deltę w kalkulator, wciskam pierwiastek I dostaję sześć przecinek sześć podzielone przez dwa razy jeden. I ten czas jest mniejszy od zera, on nie będzie mnie interesował, nawet nie będę go liczył. T dwa to się równa minus b plus pierwiastek z delty podzielone przez dwa a to się równa minus dwa. Już wiemy, że pierwiastek z delty to sześć przecinek sześć. Oczywiście w zaokrągleniu, więc ten znak równości zmieniamy sobie na falowany. I dostajemy tutaj cztery przecinek sześć podzielone na dwa, czyli dwa przecinek trzy sekundy. To jest czas spadania i to jest tak naprawdę też rozwiązany przy okazji podpunkt C. Czyli mamy już odhaczone C. Teraz wracamy sobie do A. Oblicz prędkość w momencie uderzenia o ziemię. Mam funkcję prędkości od czasu, a zatem będę liczył wartość prędkości po czasie dwa przecinek trzy sekundy. I podstawiamy sobie w miejsce t dwa przecinek trzy sekundy, czyli czas spadania. Mamy minus dziesięć minus dziesięć razy dwa przecinek trzy i dostajemy tutaj minus trzydzieści trzy metry na sekundę. Ten minus oznacza tylko i wyłącznie zwrot prędkości, który umownie jest przyjęty pionowo w dół jako ujemny. Podpunkt A mamy odhaczony. Przechodzimy sobie do podpunktu B. Oblicz wysokość ciała po dwóch sekundach. A więc tutaj, jeżeli mamy już funkcję wysokości od czasu, to nic prostszego. Interesuje nas wartość funkcji wysokości od czasu po czasie dwie sekundy. Podstawiamy tylko w miejsce t dwójeczkę. No i tylko uważamy, żeby teraz nie pomylić się przy rachunkach. pięćdziesiąt minus dwadzieścia minus dwadzieścia to się równa dziesięć metrów. Ja osobiście, drogi widzu, uważam, że tak jest łatwiej. Jeżeli Ci to nie pasuje, masz pełne prawo korzystać ze wzorków, które znajdują się w karcie wzorów maturzysty. Natomiast mm, mogło się również wydarzyć tak, że u Ciebie na lekcji nauczyciel tworzył taką tabelkę, rozpisywał rzuty a obok zapisywał wzorki na wysokość od czasu, na prędkość od czasu. Bardzo proszę, nie ucz się tego na pamięć, wróć do mojego filmu, w którym wyjaśniam, w jaki sposób należy układać te funkcje. Nie ucz się tego na pamięć, bo na maturze i tak nie będziesz tego pamiętał. Jeżeli masz jakieś pytania, to pytaj w komentarzu. Dzięki Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.